W punkt wieczornej rozmowy Telewizji Republika, Katarzyna Gójska, witam Państwa bardzo serdecznie. A Państwa i moim pierwszym gościem jest pan profesor Piotr Grochmalski. Witam. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, pani redaktor, dobry wieczór państwu.
Panie profesorze, mamy ustalenia szczytu NATO, które nas bezpośrednio dotyczą, ale zanim przejdziemy do tych ustaleń, chciałbym pana zapytać o zjawisko, z którym mam wrażenie, że mamy już do czynienia coraz częściej, bo gdy każdego dnia przyglądamy się niemieckim mediom i tam różnego rodzaju artykułom, komentarzom, apelom, które są publikowane, no to można by dojść do wniosku, że w zasadzie pojawił się już tak zupełnie otwarcie bardzo poważny kibic Federacji Rosyjskiej, który no, z dnia na dzień coraz bardziej, w sposób coraz bardziej otwarty wieszczy rychłą porażkę Ukrainy. Jak pan profesor patrzy na tą zmianę jednak postawy w debacie publicznej w Niemczech? Ja nie pytam o zmianę polityki niemieckiej, bo myślę, że z tym nie mieliśmy do czynienia, ale na pewno mieliśmy próbę zmiany postawy i tego przekazu. Natomiast w tym momencie mamy już wprost apele mówiące o tym, że wojna nie ma sensu, państwa Zachodu powinny się zastanowić, czy chcą doposażać armię ukraińską, bo ona i tak przegra, a efektem przedłużającej się wojny będzie kryzys humanitarny, klimatyczny, żywnościowy. Jednym słowem, Ukraińcy powinni się poddać.
No tak, ale to jest bardzo konsekwentnie realizowana strategia niemiecka i w tej chwili z uwagi na chociażby konstatację szczytu i przyjętej koncepcji strategicznej, która definiuje jednoznacznie Rosję jako kluczowe i bezpośrednie zagrożenie dla całego zachodniego świata, polityka niemiecka, która się rozsypała, próbuje w różny sposób oddziaływać na to, aby cofnąć pewne wydarzenia, no bo nie ulega wątpliwości, że mocno koncepcja strategiczna podkreśla swoiste i szczególne znaczenie nie tylko wschodniej flanki NATO, ale także Polski. To jest jakby wprost wynika z analizy tego dokumentu i ta mocna pozycja Polski spotyka się z odpowiedzią, no, pojawiają się przecież suflowane różnego rodzaju takie działania o charakterze odebrania nam środków unijnych, a więc to głodzenie nas tym instrumentem ekonomicznym, który stosowała Merkel bardzo konsekwentnie w trakcie swojej przygody kanclerskiej, a w zasadzie także wcześniej tego typu mechanizm, a więc oddziaływania poprzez kapitał na państwa europejskie i dyscyplinowanie ich, a także swoiste kumulowanie władzy Berlina w ramach struktury Unii Europejskiej, to z tym wszystkim mieliśmy do czynienia i cały ten projekt niemiecki, łącznie z europejską armią, której fundamentem miały być siły niemieckie, to wszystko się rozsypało i składa się od nowa, ale z zupełnie nową, bardzo silną pozycją państw Trójmorza, czy także tej bukaresztańskiej dziewiątki, wszystkich tych formatów, które zbudowane zostały między innymi przez Polskę czy przez Rumunię. To są te formaty, które radykalnie zmieniają całą geopolitykę, a wejście już w tej chwili Finlandii i Szwecji, a w zasadzie jednoznaczne zaproszenie tych państw do wejścia w struktury natowskie przewraca także wewnętrzną logikę tego układu sił w ramach sojuszu. No bo zdecydowaną przewagę będą miały państwa, które doskonale znają i rozumieją naturę Rosji, naturę Federacji Rosyjskiej i tego typu opcja, która już wyraźnie zaznaczona w koncepcji strategicznej, będzie dominowała. Co więcej, z dnia na dzień Bałtyk stał się wewnętrznym morzem NATO. Rosja w tym wymiarze zostaje zamknięta i te wszystkie dokonania Piotra I, ta walka ze Szwecją o Piotrogród, to wszystko traci sens i znaczenie w tym wymiarze strategicznym. Także otwierają się nowe możliwości wspierania Litwy, Łotwy i Estonii właśnie z tej strony, z tej flanki.
No dobrze, ale panie profesorze, ja jeszcze mimo wszystko pozostanę przy tym temacie, od którego rozpoczęliśmy rozmowę. Bo z jednej strony szczyt NATO przynosi oczywiście mnóstwo bardzo dobrych informacji. To jest nie tylko już stała obecność i w perspektywie zwiększająca się obecność i bardziej znacząca obecność wojsk amerykańskich na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. To jest, tak jak pan wspomniał, wejście nowych graczy, nowych członków do NATO, o bardzo dużym znaczeniu dla naszego bezpieczeństwa, bo to warto podkreślać, zresztą przed chwilą pan o tym powiedział. Ale jednak to jest tak, że gdy spojrzymy na politykę Niemiec, to można powiedzieć, że od 24 lutego w tej polityce zaszły jedynie zmiany PR-owe, a nie zmiany o charakterze strategicznym. A to oznacza, że no, część Europy, ta część, która jest jakoś tam skupiona wobec polityki Niemiec, ale też i Francja, i w pewnym sensie Włochy, będzie ciążyła ku no, temu zamrożeniu co najmniej tego konfliktu, bo tu nie sądzę, żeby można było w tym momencie bez wywoływania w ogóle wojny domowej na Ukrainie wdrożyć jakiś wymuszony na naszym wschodnim sąsiedzie plan pokojowy, więc tu w grę wchodzi ewentualne zamrożenie tego konfliktu z tymi terenami, na których jest po prostu armia rosyjska. No one by przy Federacji Rosyjskiej zostały. Natomiast jakie to ma konsekwencje mimo wszystko, jakie może mieć konsekwencje dla tej wojny, dla rozstrzygnięcia tej wojny, bo jest mnóstwo dobrych informacji i o tym cały czas pamiętamy, no ale są też te informacje, które wskazują na to, że cały czas jest część Europy, która no de facto kibicuje Kremlowi.
No ale przypomnijmy sobie swoisty akt założycielski i to, co było u samego początku NATO, bo ta sytuacja dokładnie, wracamy jakby do punktu wyjścia. Lord Hastings Lionel Ismay, ten, który był pierwszym sekretarzem NATO, w takiej krótkiej formule przedstawił zasadnicze cele stawiane przed NATO. To keep Soviet out, American in and German down. I zwrócę uwagę na ten trzeci element, mianowicie trzymanie w garści Niemiec. Tu się nic nie zmieniło. Znaczy,
Znaczy nie, panie profesorze, zmieniło się. Od wojny minęło dużo czasu. W tym czasie Niemcy stworzyli sobie najrozmaitsze bufory w postaci chociażby polityki historycznej, która została wprowadzona. Już nie będziemy się cofać dzięki jej jakim ich decyzjom politycznym, która no, zdejmuje z nich odpowiedzialność. Niemcy są już mimo wszystko innym państwem niż no, wtedy, kiedy wchodziły do sojuszu.
tak chcieliśmy wierzyć w to i tu wszystko zostało jednoznacznie rozczytane. To znaczy Niemcy obstawiły bardzo konkretny wynik agresji Rosji na Ukrainę, stąd zachęty ze strony Niemiec do tego konfliktu i pełna odpowiedzialność za zbrodnie dokonywane przez armię rosyjską na Ukrainie.
I się tego trzymają.
To trzeba jasno powiedzieć, ta odpowiedzialność trzecia w serii, odpowiedzialność Niemiec za grę, która dwukrotnie doprowadziła do gigantycznej katastrofy, do mordów na wielką skalę, do wymyślenia narzędzi zbrodni w postaci obozów koncentracyjnych. To jest wszystko ten wkład niemieckiej myśli i inżynierii stosowanej wobec społeczeństwa i w przypadku tych nowych Niemiec Ulrich Beck mówił, że to są najlepsze Niemcy, z jakimi mieliśmy do czynienia w historii. No i w konfrontacji okazało się, że z zimną krwią Niemcy rozegrały partię, której zasadniczym celem było z jednej strony powiązanie czy zniewolenie Europy takim kagańcem energetycznym w tym układzie Berlin-Moskwa, no ale z drugiej strony zrealizowanie wielkiej koncepcji geostrategicznej, geopolitycznej, polegającej na tym, że te państwa podzielą między sobą strefy wpływów, Niemcom przypadnie dominująca rola w Europie, natomiast Rosja będzie kluczowym partnerem czy kluczowym państwem w tej przestrzeni azjatyckiej. No i to był fundament, czyli Rosja miała być też takim pośrednikiem między Chinami a Niemcami, stąd przypomnijmy sobie, że ostatni wielki projekt, który Angela Merkel realizowała jako wówczas, kiedy Niemcy kierowały Unią Europejską, przewodniczyły Unii Europejskiej, ten wielki projekt otwarcia się Unii na Chiny. Z tego nic nie wyszło, ale wyraźnie widać, że Niemcy podjęły taki wysiłek. Próba stworzenia zupełnie nowej architektury. Bardzo mocno ten projekt był realizowany przez Schrödera, później Merkel z tych elementów owej konstytucji, która była przygotowana, aby spacyfikować tą Europę ojczyzn, wyciągnęła te elementy, które w sposób zakulisowy, jako pewne instrumenty miały doprowadzić do podobnego efektu. No jednym z tych instrumentów był mechanizm liczenia głosu. Ten mechanizm obrony w postaci tego bezpiecznika z Janiny, on miał tylko charakter spowolnienia pewnych procesów. Odsunięcie tego o dekadę, uruchomienia nowego systemu liczenia głosów niczego nie zmienia. Ten mechanizm dawał jedynie jednemu państwu zyski. Wszystkie inne państwa traciły. Tym państwem były Niemcy. I w konsekwencji wprowadzenie tego mechanizmu z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień kumulowało władzę w Berlinie. I Berlin poszedł już na całość. Obstawił, że Rosja, atakując Ukrainę, wygra i to błyskawicznie wygra. No i w konsekwencji te dwa państwa zbudują nową architekturę, nową geopolitykę w tym regionie. Trochę przywróci to ten model właśnie wielkich super państw, które będą dzieliły między sobą wpływy. No, stało się inaczej. To właśnie Ukraina okazała się tym kluczem do Gigantycznej porażki koncepcji Putina i porażki Merkel-Scholza, co spowodowało gwałtowny wzrost potęgi NATO i pozycji Stanów Zjednoczonych. Dlatego mówię, że wracamy jakby do punktu wyjścia, bo największym zagrożeniem jest Rosja.
Mhm.
Ameryka staje się fundamentem bezpieczeństwa, jednoznacznym fundamentem bezpieczeństwa, co wykazuje od pierwszych momentów uderzenia Rosji na Ukrainę, kiedy wysyła szpicę, po raz pierwszy używa instrumentu szpicy, wysyła szpicę Brygadę Pancerną do Niemiec, do Polski, elementy 82. Dywizji. To wszystko dzieje się z dnia na dzień, w tempie błyskawicznym i pokazuje wolę, pokazuje siłę, determinację i wolę, dzięki czemu NATO wraca do swojej roli. Co więcej, staje się też instrumentem globalnym i w koncepcji strategicznej, co jest bardzo istotne, wprowadzone są dwa elementy. Po pierwsze, NATO, a w zasadzie Stany Zjednoczone, jednoznacznie określają, że i Rosja, i Chiny są zagrożeniem, ale w pierwszej kolejności zagrożeniem jest Rosja, natomiast te dwa zagrożenia są ze sobą ściśle powiązane, bo w tym podstawowym dokumencie strategicznym NATO na najbliższe, co najmniej na najbliższą dekadę jest zaznaczone, że te państwa zaczynają coraz bardziej współpracować w różnego rodzaju konfliktach hybrydowych, których celem jest zniszczenie porządku globalnego. I odpowiedzią na to jest sformułowanie, że jeśli tego typu działania o charakterze hybrydowym przekroczą pewną granicę, to NATO odpowie militarnie. I tu już jest jednoznaczna definicja, że NATO jest gotowe do działań militarnych wówczas, kiedy dalej konsekwentnie i Rosja, i Chiny, stosując mechanizmy różnego rodzaju konfliktów hybrydowych, będą niszczyły, podważały, destruowały system międzynarodowy, a także uderzały w struktury sojuszników. To jest absolutnie krok milowy. Zbudowane zostały fundamenty, stąd nowy paradygmat bezpieczeństwa, nowy paradygmat strategii NATO, który ten dokument przedstawia. I dlatego to jest w istocie koncepcja strategiczna, która ma wagę pierwszych decyzji podejmowanych przez NATO, a więc jeszcze na samym początku krystalizowania się tejże największej na świecie organizacji obrony.
Panie profesorze, to ja zapytam w tym kontekście, w którym przed chwilą pan zarysował. Jak w takim razie patrzy pan dziś jak patrzy pan na dzisiejszą sytuację militarną na Ukrainie?
Ważne jest to, co deklaruje także koncepcja strategiczna, bo To jest sytuacja bez precedensu, że w koncepcji strategicznej używa się bardzo emocjonalnego języka definiującego wojnę prowadzoną przez Rosję wobec Ukrainy. Tam są jednoznaczne pojęcia nie chłodne, ale emocjonalne, pokazujące barbarzyństwo tego konfliktu ze strony Rosji, ale z drugiej strony w tej koncepcji strategicznej jest jednoznaczne stwierdzenie, że suwerenna i niepodległa Ukraina jest fundamentem bezpieczeństwa, fundamentem w tym obszarze euroatlantyckim. To jest jednoznaczna wskazówka, że NATO tą kwestię stawia jako fundamentalną. Innymi słowy, w tym konflikcie NATO-Rosja, NATO-Chiny, czy też Stany Zjednoczone-Chiny, w pierwszej kolejności jest wygranie wojny przez Ukrainę z Rosją. To jest jednoznacznie definiowane zarówno przez Stany Zjednoczone, jak i w określonych działaniach natowskich. Tej wojny NATO nie może przegrać, dlatego że zaangażowało w to.
No właśnie i w tym kontekście to być może to teraz warto jeszcze raz przypomnieć ten apel tych profesorów i literatów opublikowany w Die Zeit, apel o tym, że tej wojny nie da się wygrać, bo Rosja jest niepokonana, zatem trzeba zmusić Ukrainę do tego, żeby się poddała, a Zachód musi zaprzestać udzielania pomocy wojskowej. Może właśnie w tym kontekście, co pan przed chwilą powiedział, w sposób wyjątkowo jaskrawy widać, czyim narzędziem jest ta publikacja, bo to jest ewidentnie publikacja, która jakby wchodzi przeciwko tym zapisom i postanowieniom szczytu NATO, czyli to jest po prostu dzieło sprzyjające Federacji Rosyjskiej, tak to nazwijmy.
No, nie ulega wątpliwości, że Rosja realizuje swoją strategię wojny informacyjnej, ale to przesłanie zasadnicze sojuszu, który pokazuje swoją siłę i determinację, no bo jeśli sojusz deklaruje, że będzie miał 300 tysięcy sił szybkiego reagowania, a więc 7,5 raza więcej niż dotąd, to jest pokaz siły, to jest pokaz potęgi, determinacji i to zostanie zrealizowane. I to jest poza zasięgiem zarówno Chin, jak i Federacji Rosyjskiej. Co więcej, Stany Zjednoczone rozwiązały dylemat strategiczny. Ja sądziłem, że tak będzie, ale przecież były wątpliwości, że Rosja dokona wyboru, czy się zbliży do Chin, czy się zbliży do Stanów Zjednoczonych. W związku z tym Stany Zjednoczone będą także musiały dokonać wyboru, czy atakują Chiny, czy też atakują Rosję. No jeśli Rosja wykaże się będzie zainteresowana różnego rodzaju zbliżeniem ze Stanami Zjednoczonymi, to się to odbędzie kosztem Polski czy kosztem państw Trójmorza. No, jak wiemy, tak się nie stało. Stany Zjednoczone doszły do jednoznacznego wniosku. To są dwa fronty tego samego konfliktu. Innymi słowy, tu nie ma możliwości wyboru, bo przegranie na jednym z tych frontów powoduje, że Stany Zjednoczone przegrywają globalnie. Przegrywają Europę i przegrywają globalnie swoją pozycję. I to dotyczy także tego konfliktu na Ukrainie. Z tym, że Stany Zjednoczone odczytały, że szybciej i skuteczniej jest rozstrzygnąć sytuację ze słabszym przeciwnikiem i dopiero wówczas po wielkiej konsolidacji, bo zwróćmy uwagę, że w szczycie uczestniczyły także państwa azjatyckie, Japonia, Korea, Australia, Nowa Zelandia. To pokazuje determinację i to, co się stało, czyli kumulacja Zachodu wokół Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone ruszają z sojuszem do konfrontacji, która została wypowiedziana przez dwa państwa autorytarne, których celem jest zniszczenie porządku globalnego. I tutaj nastąpiła daleko idąca konsolidacja i ta presja na przykład na Niemcy, jaka jest wywierana głównie przez Stany Zjednoczone, powoduje, że oni wierzgają, próbują, ale jednak ten potencjał możliwości Niemiec gwałtownie topnieje, a równocześnie rośnie znaczenie.
Znaczy na pewno mogą nie pomagać i mogą próbować przeszkadzać, pomagać innym. No to bez wątpienia takie możliwości cały czas mają, bo ich narzędziem oddziaływania jest również Unia Europejska, instytucje europejskie, więc też widzimy to w zasadzie na własnej skórze, jak to działa. Ale panie profesorze, jeszcze mamy dosłownie chwilę. Ja bym chciała zapytać o sytuację, która jest w tej chwili wokół naszych granic. Chodzi oczywiście o tą histerię i całą obudowę propagandową, którą w tej chwili Rosja buduje wokół obwodu królewieckiego i działaniom państwa litewskiego, rzeczy całkowicie zgodnym z sankcjami Unii Europejskiej. Rosja specjalnie buduje tą atmosferę grozy, histerii, niemalże jakiegoś kryzysu, kataklizmu humanitarnego. Wiemy, że to jest nieprawda, no ale też widzimy, że te działania przynoszą jakiś skutek. Reuters twierdzi, że za kilka dni będzie propozycja ze strony Brukseli, która wyjmie okręg królewiecki z sankcji. Panie profesorze, chciałam zapytać w takim razie, jak pan ocenia, na ile prawdopodobne są jakieś prowokacje, czy to rosyjskie, czy białoruskie, wobec państwa litewskiego w pierwszym Na pierwszym miejscu, ale i wobec Polski, wobec Estonii. No, mieliśmy ostatnio takie manifestacje oddziałów rosyjskich, które ćwiczyły desant na Estonię i wlatywały rosyjskie helikoptery i samoloty w przestrzeń powietrzną Estonii. Czy pana zdaniem jest możliwa taka no, jakaś prowokacja o, powiedzmy, ograniczonym charakterze militarnym po to, żeby próbować zastraszyć państwa, szczególnie społeczeństwa zachodnie, no, tą groźbą wybuchu III wojny światowej? Rosjanie bardzo intensywnie używają tej propagandy przez ostatnie kilka tygodni. Tu widać, że ta intensywność została bardzo mocno podkręcona.
No tak, ale przypomnijmy sobie, że atak na granicę, ten, który później nastąpił w takim zmasowanym charakterze na granicę białorusko-polską, miał wcześniej miejsce na granicy białorusko-litewskiej, gdzie doszło wręcz do takiej sytuacji, że mała formacja białoruska wdarła się na obszar państwa litewskiego. To wszystko naprawdę groziło chociażby wówczas wybuchem mikrokonfliktu, a w każdym razie otwarcia ognia przez obie strony do siebie, czyli
No tak, ale panie profesorze, dziś mamy inną sytuację, bo wtedy tamta sytuacja no, nie miała tej podbudowy pełnoskalowej wojny. Dziś ta podbudowa pełnoskalowej wojny, zbrodni, ludobójstwa jest, więc taka prowokacja może mieć już inny wymiar. Może być też próbą no, przetestowania NATO. No, tak można się domyślać, że być może taka próba nastąpi.
ale wówczas chodziło o przetestowanie właśnie przesmyku suwalskiego i determinacji Litwy i Polski w zdolności do odparcia tego typu zagrożenia, no bo nie ulega wątpliwości, że głównym celem ataku na polską granicę, a także na litewską, było właśnie rozpoznanie, jaka jest determinacja i zdolność do obrony, szczególnie właśnie na tym fragmencie dotyczącym przesmyku suwalskiego. Zwróćmy uwagę, no, piąty korpus, czyli ten, który odpowiadał kiedyś za przesmyk Fuldy, dzisiaj właśnie jest dyslokowany po to, aby w dużym stopniu zabezpieczać tą aortę, która łączy Litwę, Łotwę i Estonię z Polską. To jest kluczowy pas transmisyjny zapewniający logistykę w sytuacji zagrożenia. Ale dlatego podkreślałem, że w nowej koncepcji strategicznej, już przyjętej, NATO mówi, że pewnego rodzaju działania hybrydowe, jeśli przekroczą pewien próg, spotkają się z odpowiedzią kinetyczną. I tu ten komunikat był jasno wysłany. Ja przypominam, że wcześniej jak Rosja zaczęła straszyć tymi uderzeniami atomowymi, że tak groźba właśnie, że tutaj zaczyna być niebezpiecznie, to Stany Zjednoczone stwierdziły, że jeśli Rosja użyje taktycznej broni atomowej, to Stany Zjednoczone wejdą na obszar Ukrainy, czyli wejdą bezpośrednio w konflikt. No i ten komunikat został jednoznacznie odczytany na Kremlu, bo to już nie są zabawy. I ten komunikat wysłany w koncepcji strategicznej jest właśnie też taki, że to NATO w tej chwili, skończyły się te zabawy, że to jest tak poniżej progu, że nie wiadomo, czy uruchamiać artykuł 5. W tej chwili koncepcja strategiczna mówi, artykuł 5 zostanie uruchomiony decyzją NATO, jeśli NATO stwierdzi, że te działania właśnie o charakterze takim hybrydowym, podprogowym, mają cechy agresywne, mają cechy quasi-wojny. I odpowiedź będzie kinetyczna, a nie na przykład atak w cyberprzestrzeni, no to NATO odpowiada w cyberprzestrzeni. Nie. To jest jednoznaczna groźba. Nie bawcie się tym, bo natychmiastowa będzie zdecydowana i silna odpowiedź ze strony NATO. I ten komunikat poszedł. On został czytany na Kremlu i jestem przekonany, że to są czarne dni dla Putina, bo w zasadzie wszystko, co chciał, to dokładnie wyszło odwrotnie. Chciał osłabienia i zniszczenia NATO, wzmocnił NATO tak, jak od dawien dawna to nie wyglądało. Chciał osłabienia pozycji Stanów Zjednoczonych w Europie, wzmocnił pozycję Stanów Zjednoczonych, jak dawno, dawno nie bywało. Chciał rozbić Zachód w tym działaniu wobec Rosji, zintegrował Zachód jak nigdy dotąd w historii przeciwko Rosji, więc dokładnie uzyskał odwrotny efekt od tego, który zamierzał. No i czwartym elementem jest zwycięstwo Ukrainy w konflikcie rosyjskim.
Oby nastąpiło jak najszybciej, a Putinowi życzymy kolejnych właśnie tego typu sukcesów, bo to rzeczywiście doprowadzi nas, miejmy nadzieję, że w krótszej, a nie dłuższej perspektywie czasu do zakończenia tej wojny, ale zakończenia zwycięstwem państwa ukraińskiego.
To jest
To bardzo ważne dla bezpieczeństwa, no nie tylko samej Ukrainy i jej obywateli, tak doświadczonych ludobójstwem w tej chwili, ale po prostu całego naszego regionu. Bardzo serdecznie dziękuję. Pan profesor Piotr Grochmalski był gościem Telewizji Republika. Raz jeszcze dzięki wielkie, ale szanowni państwo, my wracamy już za moment. Na moment zmienimy temat, bo do sprawy bezpieczeństwa jeszcze wrócimy pod koniec naszego spotkania. Wówczas gościem państwa i moim będzie pan ambasador Tomasz Szatkowski, ambasador Rzeczpospolitej Polskiej przy NATO. Ale teraz powracamy do sprawy marszałka Senatu. Nowe informacje się pojawiają, więc już za chwilę Tomasz Duklanowski, redaktor naczelny Radia Szczecin, współautor tygodnika Gazeta Polska, ten, który właśnie ujawnił całą tą aferę i kolejne jej wątki upublicznia. To właśnie również nastąpi już za moment na antenie naszej stacji.